Mówiłem, że kurwa nad mostem, fajne miejsce.
Ty oddaj tego woblera, bo tylko żeś go założył, żeś pierdolną rybę.
Kurwa, chciałem ci go dać, toś nie chciał.
No bo był nieuzbrojony.
O, teraz będzie lepiej. O kurwa. Chodź tu jebaniutki do góry.
Pierdoli ten kij do wody.
Kurwa, masz ty. Męczące ci powiem.
Ach, słychać, ucieka, ucieka.
Kici, kici, tak, tak.
Do Józka. Właź, właź.
Pokaż dziuba chociaż. Pokaż dziuba. A kurwa. Idzie, idzie, idzie.
No to dawaj kociach. Hmm, chyba, chyba jednak wraca.
Jebany. Kurwa, głowę choć pokaż.
Jak już by wyszedł, to...
Plecy mnie bolą.
O, gdzie? Wyjdzie? Czy nie wyjdzie? Czy nie wyjdzie? Będzie uciekał, kurwa. Nie, tam. Jeszcze ma siłę powalczyć chwilę.
Bąble puści.
Kurwa. Kanapkę mi jaką zróbcie, bo już zgłodniałem.
No, dawaj go, kurwa. Dawaj go, dawaj go.
O, już luz jest.
No. O! Ty zobacz, śrubą dostał albo czymś. Widzisz? Czekaj, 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 przejdziemy sobie.
Ja pierdolę.
Już, o. No, dawaj go, dawaj go, kurwa, no dawaj go do góry. Ja w to nie wierzę. Widziałeś, on zmienił woblera, tylko człowieku, to jest coś nieprawda.
Motherfucker.
Zbliżonko.
Not possible.
Zbliżonko jest. O.
Kurka. Ja pierdzielę, chłop.
Dobra, wyłączam to już.
Masakra.
To już się nagrywa znowu.
Pomóc ci?
Ale musicie mi tu pomóc. Kurwa, chłopie.
Czekaj, ja już kurwa kładę. Cepaj Tomciu, cepaj Tomciu.
Czyj wobek jest? Czyj wobek jest tam w pysku?
I Hubert, ty na drugą stronę przejdź, żeby ta łódka nam się nie przechyliła tu.
Tak, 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 tak.
Czekaj. Rób zdjęcie. Czy nagrywasz?
No to z... Nagrywam, nagrywam, już teraz to nagrywam. Chuj tam. Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Dobra.